Witam. Dane są dwie funkcje. Oto pierwsza oraz oto druga. I mam informację, że funkcje te określone są dla wszystkich liczb rzeczywistych. Tak? To znaczy, że ich wykresy od lewej do prawej istnieją dla wszystkich xów, ani razu nie są przerwane. I pytałem nas o ilość punktów wspólnych tej funkcji i tej funkcji, tak? Takie rzeczy jak ilość punktów wspólnych to ustalamy zwykle w ten sposób, że rozwiązujemy układ równań, tak? Popatrzmy na to. Y zamiast f od x napiszę y. Y równa się minus pięć x plus jeden. Zamiast tego napiszę y równa się pięć do potęgi x i mamy układ równań, tak? Tutaj jest ogromna dowolność, mogę sobie na przykład to podstawić w to miejsce, tak? I mam wtedy takie równanie, że pięć do potęgi x równa się minus pięć x plus jeden. No ale to jest trudne równanie. Jak, jak to rozwiązać? Tu jest x w potędze, tutaj jest pięć razy x. Ciężkie. Ciężkie, no chyba że ktoś jeszcze zauważy, że jak tutaj podstawię za x zero i tu podstawię za x zero, to wtedy lewa strona równa się prawej, więc rozwiązaniem tego równania na pewno jest x równa się zero i temu też odpowiada jakiś y. Ale to jest niepewne. To jest niepewne, bo to wtedy nie musi być jedyne rozwiązanie. To jest akurat taki przykład zadania, gdzie nie tędy droga. Nawet mamy takie lekkie naprowadzenie w treści zadania. Czytam ostatnie zdanie. Liczba punktów wspólnych wykresów tych funkcji jest równa. To już nas tak lekko naprowadza, abyśmy jednak zrobili wykresy. No to zróbmy za pomocą tabelki. Na początek pokażę to tabelką. Robię tu tabelkę. Tutaj też zrobimy tabelkę. Dobrze. Co my będziemy podstawiać za x? Jakieś proste liczby. zero, jeden, dwa. Jak za x podstawię zero, to mam minus pięć razy zero to jest zero, plus jeden to jest jeden. Jak jedynkę podstawię tutaj za x, to mam minus pięć razy jeden, czyli minus pięć plus jeden to jest minus cztery. Jak dwójkę podstawię tutaj za x, to jest minus pięć razy dwa, czyli minus dziesięć plus jeden to minus dziewięć. Ok. A to może ja od razu narysuję to. To jest oś y, to jest oś x, długość jednej kratki to jest jeden. Zaznaczam punkt zero, jeden, zero, jeden. Tutaj on wypada. Kolejny jeden minus cztery, jeden minus cztery. Tutaj on wypada. Kolejny dwa minus dziewięć, dwa O, tu on wypada. Ale przynajmniej widzę, że to jest w linii, przynajmniej się nie pomyliłem. A podstawmy sobie może tu jeszcze minus jeden, tak? Jak za x podstawię minus jeden, to minus pięć razy minus jeden to jest plus pięć i plus jeden to jest sześć, czyli tu jest sześć. Czyli dla x minus jeden jest wysokość sześć. No to już mam pewność, że jak to połączę te linie, to wykres na pewno będzie dobrze. O, tak to mniej więcej wygląda. Dobrze, a teraz się tym zajmijmy. Też niech będzie zero, jeden, dwa. Jak za x podstawię zero, pięć do potęgi zero to jest jeden, tak? Każda liczba do potęgi zero to jest jeden. Jak podstawię jedynkę za x, to pięć do potęgi pierwszej to jest pięć. Jak podstawię dwójkę, to pięć do kwadratu to jest dwadzieścia pięć, przecież ja tego nawet na wykresie nie zmieszczę. No to się wygupiliśmy z tą dwójką, to coś innego. To minus jedynkę, tak? Albo, no dobra, jeszcze tego nie policzę, zaraz coś pokażę. Na razie ten punkt, zero, jeden. zero, jeden tutaj wypada. W tym samym miejscu co, co tu, tak? Ale sprawdzamy dalej. jeden, pięć, x jeden, y pięć, jeden, pięć. Tutaj wypada, tak? Czy to jest linia prosta? Nie, to nie jest funkcja liniowa. Jeszcze jakiś punkt. Minus jeden. Jak tu podstawię minus jeden, to pięć do potęgi minus pierwszej, tak? pięć do potęgi minus pierwszej to jest przecież jedna piąta, tak? To ja tutaj podstawiam jedną piątą. Czyli dla x równego minus jeden, y wynosi jedna piąta, czyli dużo mniej niż jeden. Gdzieś tutaj to, tak? O, to już jakbyśmy to połączyli, to wygląda jakoś tak. Ale przecież to istnieje dla wszystkich xów, to jest napisane w treści zadania. To nie jest tak, że się zaczyna tu i kończy tu. To idzie nieskończenie daleko w tamtą stronę. Akurat zachowa się to tak, że nigdy tej osi x nie dotknie, ale się do niej zbliża i w tą stronę też idzie, tam daleko. To jest po prostu funkcja wykładnicza. I ile jest punktów wspólnych? Tej zaznaczę ją na niebiesko funkcji liniowej, z tą zaznaczę ją na zielono funkcją wykładniczą. No widzimy, że jest to jeden punkt wspólny. Ten punkt wspólny jest w tym miejscu, tak? Chyba widać. Pytanie jest, ile jest punktów wspólnych? No widzimy, że jest jeden punkt wspólny, tak? To jest odpowiedź C. Ale to, to nie kończmy na tym, bo to mogą być inne pytania. Tu jest punkt o współrzędnych zero, jeden, tak? Mogłoby być pytanie, w jakim punkcie się przecinają. Zresztą ja tutaj narysowałem wykres, ale wcale nie trzeba było tego tak robić. Ktoś, kto rozpozna, że to jest funkcja liniowa, zobaczy tylko, że wyraz wolny to jest plus jeden, to od razu wie, że oś y jest przycinana w jedynce, czyli tu. Jak rozpoznać w ogóle funkcję wykładniczą? Po tym ją rozpoznać, że tutaj jest jakaś liczba podniesiona do potęgi x, tak? To taka funkcja wykładnicza, która nie jest przesunięta ani w lewo, ani w prawo, ani na dół, ani do góry, się charakteryzuje tym, że zawsze przycina oś y na wysokości jeden. Gdyby ktoś o tym wiedział, nie musiałby robić tabelek. Od razu by dał odpowiedź, że to jest jeden punkt wspólny. Od razu zaznaczyłby odpowiedź C. Tak? Ja już pokazałem, jak szybko rysować wykresy funkcji liniowej, jak y, rozpoznawać jej własności. W przyszłości zrobię też film na temat funkcji wykładniczej. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Zapraszam do obejrzenia innych filmów na mojej stronie oraz udostępniania kanału znajomym. Dzięki.